Znaczy no myślę, że przede wszystkim była to tutaj też decyzja trenera, żebyśmy grali dużo na wysokich graczy Spójni, bo no, było widać po nich przebieg tego meczu. Byli naprawdę zmęczeni, więc łatwo było wykorzystywać te faule. A czy doświadczenie? No myślę, że drużyna Spójni też jest na tyle doświadczoną drużyną, że takie rzeczy też na pewno robiła. Nas cieszy to trzecie miejsce, jest to sprawdzian dla nas, żeby sprawdzić się właśnie z drużyną ekstraklasową i myślę, że to taka trochę większa promocja dla klubu, miasta i kibiców z Ostrowa. Na pewno dużo, dużo zawodników tutaj z naszej drużyny ma aspiracje do tego, żeby jeszcze gdzieś tam w tej ekstraklasie zagrać. Przyjedzie drużyna z ekstraklasy, będzie do tego możliwość, żeby się sprawdzić. A dodatkowo, no myślę, do Ostrowa jest naprawdę bardzo grupa, dużo ludzi po prostu, którzy chcieliby naprawdę zobaczyć znowu drużynę ekstraklasową z tych tradycji, które są w Ostrowie, więc myślę, że naprawdę wszyscy będą z tego zadowoleni. No myślę, że drużyna z Kutna jest dla mnie jakimś takim lekkim faworytem, przede wszystkim dlatego, że grają u siebie i ostatnio dobrze grali, ale też nie można skreślić Krosna, bo to są zwycięzcy z zeszłego roku i myślę, że naprawdę to będzie bardzo dobry mecz, niech wygra lepszy, a przede wszystkim będzie bardzo dobre widowisko dla kibiców. Tu jest na pewno zawsze bardzo gorąco, jedna na pewno z bardziej gorących hal w naszej lidze i oby to się wszystko rozwijało w tym kierunku, żeby ta drużyna stawała się coraz lepsza organizacyjnie i tylko myślę, że problem będzie ta, że to będzie za mała sala, żeby pomieścić całą tą publiczność.
I'm petrified in a life told myself again and again I can never change. I don't wanna, so fuck you. Right! That wood where my lust for life and my pride sure reside. My countdown is coming down on me, but change is never easy. No! Save my soul. What I believe in is what I will see. What I believe in is coming after me. What I believe in is bound to be. Oh, whoa. Pick me, forever delayed and forever too late. My mindset's my fate, so I can't get my hands off the bottle, my ass off the rubble. I don't wanna, so fuck you. Right! Save my soul. What I believe in is what I will see. What I believe in will come after me. What I believe in is bound to be. Whoa, whoa. What I believe in is what I will see. What I believe in will come after me. What I believe in is bound to be. Whoa, whoa. What I believe in is what I will see. What I believe in will come after me. What I believe in is bound to be. Whoa, whoa.
Bo żeśmy cały mecz praktycznie prowadzili od pierwszej do ostatniej minuty. Wydaje się, żeśmy to kontrolowali. Były tam pewne momenty, gdzie nam to zaczęło uciekać, ale szybko wróciliśmy. Także chwała chłopakom, bo to nie był łatwy mecz. Zresztą całe granie między świętami a Nowym Rokiem nie jest łatwe. Na szczęście pełna mobilizacja i musieliśmy to zrobić dla tych ludzi, którzy przychodzą na salę, to proste.
No, ta trzecia kwarta troszeczkę Nam przysprawiła jakiś tam bólu głowy, bo nie mogliśmy znaleźć jakiegoś swojego rytmu po przerwie, ale całe szczęście wpadło kilka rzutów i myślę, że tych sytuacji po prostu, które były, wykorzystaliśmy i zwycięstwo dowieźliśmy do końca.
Rozmawiałem z prezesem po meczu teraz i są pod wrażeniem przede wszystkim kibiców, że taka atmosfera w Kutnie i teraz nic innego, tylko trzeba walczyć ze wszystkich sił o Ekstraklasę, bo myślę, że jest na to wielka szansa, żeby w następnym sezonie, jeżeli by nam się udało, zagrać w tej Ekstraklasie. Wydaje mi się, że ze strony PZKosza nie ma żadnych przeciwwskazań.
Myślę, że w ogóle ten turniej to taka fajna przeprawa, zwłaszcza ten mecz z Mosirem Krosno przed najbliższymi dwoma spotkaniami, bo czekają nas naprawdę ciężkie mecze i jedziemy do Lublina, potem Toruń też i obydwa na wyjeździe. No na pewno fajnie było zagrać i troszeczkę coś poćwiczyć i przygotować się po prostu pod te mecze. Chyba jedyna nagroda, która by mnie tak najbardziej cieszyła. Ja zawsze lubię zbierać piłki, zawsze z tego byłem znany i to jest ta nagroda, o którą może nie tyle, że walczyłem, ale bardzo się z niej cieszę.
Czy nie może być tak do końca szczęśliwie? No szkoda Wojtka, bo Wojtek akurat jest w niezłej dyspozycji, na pewno te parę tygodni to będzie dla niego duża strata i będzie ciężko to nadgonić przed playoffami. Ja zabieram jego wszystkie badania, zdjęcia i będziemy to konsultować w Poznaniu u naszego lekarza i zobaczymy, może są jakieś metody, żeby to przyspieszyć te gojenie, bo ta kość jest pęknięta tak wzdłuż, nie jest chyba złamana, tylko pęknięta. Może się uda to jakoś szybciej naprawić.
Ja jeszcze do tej pory się nie spotkałem z taką publicznością, taką życzliwością ze strony kibiców, naprawdę. I bardzo fajnie się gra dla takich ludzi. No, oni przychodzą, kibicują nam całym sercem, żyją tą koszykówką, zresztą całe miasto żyje i po prostu fajnie się gra dla takich ludzi.
Dziękuję w imieniu chłopaków wszystkim kibicom szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że tylu emocji, ile było na tym meczu.